Jeszcze moment, konie ruszyły. Ej, dobrze tam ruszył Eclipse Warrior. Tutaj przy kanacie Typhoon, to jest czołówka, także Berkana, ale już prowadzi Gift of the Queen. Gift of the Queen, blisko niego Eclipse Warrior, to jest czołówka, Berkana i blisko Typhoon. Dalej tutaj dwa konie, trzy konie w niewielkim odstępie, Dream On, Pianistka i Money Money. Już wchodzą w zakręt, już są nawet blisko pół zakrętu. Gift of the Queen ciągle na pierwszej pozycji. Tuż przy nim galopuje Eclipse Warrior. Konie idą łeb w łeb. Na trzecim miejscu Typhoon, na czwartym Berkana, odstęp Dream On, z tyłu również Money Money i z tyłu także Pianistka. Na prostą wyprowadzi Gift of the Queen i próbuje uciekać. Rozpędza się tutaj środkiem toru, tam bliżej między końmi Berkana. Dobrze także Typhoon finiszuje, ale ucieka, ucieka Gift of the Queen, ma przewagę. Do celownika jednak jeszcze trzysta metrów. Gift of the Queen ma przewagę, ale atakuje go Typhoon. Gift of the Queen i Typhoon. Te dwa konie, do celownika jeszcze sto pięćdziesiąt metrów. Typhoon ma przewagę, ale tutaj kapitalnie Dream On idzie polem i Dream On wyprzedza swojego rywala. Dream On pierwszy, drugi Typhoon, trzeci Gift of the Queen.